Pielgrzymi, witamy Was bardzo serdecznie na Festiwalu Młodych w Mielcu na kilkadziesiąt godzin przed oficjalnymi spotkaniami w Krakowie z papieżem Franciszkiem. Bardzo bym prosił wiceprezydenta miasta Mielca, pana Jana Myśliwca, o powitanie wszystkich naszych gości, którzy goszczą już od środy późnego popołudnia w naszym mieście w Mielcu.
Dziękuję bardzo. Serdecznie witam wszystkich przybyłych, którzy do naszego miasta przyjechali, aby na dniach skupienia poprzedzić swoją obecnością tutaj Światowe Dni Młodzieży, 31 w Krakowie, u nas w Polsce. Serdecznie witam.
I prosimy o przetłumaczenie.
Je salue tous les jeunes qui sont venus ici pour commencer le JMJ en Pologne 2016. Je vous salue vraiment très, très, très de tout mon cœur.
Bonjour, bonjour, bonjour. Jest mi niezmiernie miło również powitać i powiedzieć imiennie wszystkich, którzy przybyli na granicy, a także pielgrzymów tutaj naszych, z naszego terenu, z powiatu mieleckiego i z Podkarpacia, którzy jutro ruszą już do Krakowa.
Je suis vraiment enchantée de saluer tous ceux qui sont venus de l'étranger et aussi ceux qui sont ici de Mielec et de cette région. Je vous salue vraiment de tout mon cœur.
Życzę, aby te przeżycia, które rozpoczną się jutro w Krakowie, w obecności Jego Świątobliwości Ojca Świętego Franciszka, żeby przyczyniły się do tego, aby ta nasza wspólnota, jaką są Światowe Dni Młodzieży, rozszerzała się w naszych sercach i rozszerzała się na cały świat.
Je vous souhaite que la rencontre avec notre pape François soit une force pour tous les jeunes pour vivre et pour être toujours meilleurs.
Ze swej strony bardzo serdecznie również dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do zorganizowania tego waszego spotkania tutaj na terenie miasta Mielca i w Polsce. Myślę, że ta nasza mała ojczyzna, Mielec, powiat mielecki, Podkarpacie, bardzo się wam spodobało i zawsze myślę, że będziecie chcieli tutaj do nas wracać.
Je remercie aussi à tous ceux qui ont préparé cette rencontre ici à Mielec. J'espère que vous aimez bien ce lieu et que vous allez revenir ici avec plaisir chaque fois que vous voulez.
Życzę Życzę, aby te wspólne przeżycia trwały w nieskończoność i żeby w waszym sercu pozostały na zawsze. Zawsze zapraszamy was do Mielca, zawsze zapraszamy was do Polski. Życzę wspaniałych przeżyć jutro i przez najbliższe dni, a następnie, kiedy to wszystko się skończy, życzę szczęśliwego powrotu do waszych domów. Zapraszamy jeszcze raz.
Nous vous invitons toujours ici en Pologne. Nous vous souhaitons que vous viviez vraiment des choses extrêmement exceptionnelles à Cracovie à partir de demain.
Cieszę się i życzę, żeby w waszych sercach pogoda była taka, jak dzisiaj to słońce na niebie. Dziękuję bardzo.
Je vous souhaite que dans vos cœurs, il y a le même temps qu'il y a maintenant aujourd'hui.
Dodajmy, organizatorami naszego dzisiejszego spotkania jest prezydent miasta Mielca i Rada Miejska Miasta Mielca. Wspomaga nas Starostwo Powiatowe i do pomocy dołączyły się parafie organizujące pobyt pielgrzymów. Serdecznie dziękujemy i Bóg zapłać!
Les organisateurs, ce sont le maire de Mielec avec ses collaborateurs et les paroisses qui ont organisé le JMJ en Pologne. À Mielec aussi.
Jak wspomniałem,